Nie, widzowie, nie wiem gdzie jestem! O, jestem...
Musisz na mapę, na mapę teraz.
Jestem, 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 jestem. Dobra, słuchajcie widzowie, od razu po zakończeniu eventu w Fortnite, który był naprawdę niesamowity moim zdaniem, wyszedł nowy glitch, dzięki któremu mogliśmy latać w Fortnite. Wraz ze Smalczykiem postanowiliśmy go sprawdzić, więc oglądajcie film do końca, bo jest naprawdę ciekawie. Jeżeli chcecie wygrać trzy karnety bojowe na kolejny sezon w Fortnite Battle Royale, wystarczy strzelić łapeczkę w górę, komentarz z oceną materiału oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, bo naprawdę mnóstwo tych karnetów będę miał do rozdania, więc myślę, że warto, a my przechodzimy sobie już bez zbędnego pierdzielenia do glitcha, który jest naprawdę insane. Dobra, słuchajcie widzowie, z tej strony Rogale, a dzisiaj jest ze mną Smalczyk, witam cię serdecznie.
A dobry wieczór.
Witam was. Jesteśmy świeżo po evencie, troszeczkę gierka już zaczęła normalnie działać, bo sami aktorzy grali. No i co? Obczailiśmy, że jest pewien glitch, dzięki któremu możemy latać w Fortnite, co jest... No, sami odpowiedzcie na pytanie w komentarzu w sumie. <laughs> Czy to jest normalne, czy nie. Czy ty mi zdążysz uciec, byczku, czy nie zdążysz? Oj, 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 jeszcze jeden strzał mu brakuje. Okej, ktoś się przebrał za henchmana i pajacuje, także on leży. A tam chyba prawdziwy henchman pajacuje, tak jest. Typ się w ścianie glitchuje, co jest, widzowie? Zobaczcie typka! Co jest grane z nim? Lul?
Jakiś akrobata ci się trafił?
Ta, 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 jakiś akrobata, ale mam zero ammo w pompicy, wiesz? Ale że gościu jest takim aimbotem? What was that?
Stres, no.
Dobra, słuchajcie widzowie, podejście numer dwa. Tym razem mam nadzieję, że wyjaśnimy ludzi i będę w stanie wam pokazać, jak ten glitch wygląda. Oj, na daszku tam ziomek. Oj. Podskocz jeszcze raz, może jakiś kasket ci tutaj wrzucę. Dobra, jest tu ziomek, który będzie walił henchmana i nie będzie miał ammo. A ja w niego po prostu wbiegnę. Dobra, leżysz ziomuś. A tu leży Sky, ty. On ma grappler i mam kartę, wszystko mam. Dobra, leży drugi, leży drugi ziomek.
Zobacz te drzwi, ej, chodź tu, zobacz te drzwi.
Co, zobaczysz te drzwi?
Co jest? No to one są opętane.
O.
Co?
<laughs> No, widziałem, widziałem opętane drzwi.
Widziałeś?
Ktoś ce- ceki rzuca.
Co, safe?
Ceki rzuca ktoś.
No jest.
Zabudowałem jak coś. C cztery! Na sejfie, na sejfie, byku!
Sio. L.
Nice! Boże, gość pułapkę robi na sejfie, nie mogę patrzeć.
Nie no, za karę to ja chyba ciebie nie powinienem podnosić, ale niech ci będzie.
<laughs> Słuchajcie widzowie, żeby zrobić tego glitcha, potrzebny wam jest właśnie jakikolwiek pojazd, którym podlecicie pod strefę. Jeżeli podlecicie, stawiacie go tu, wchodzicie do strefy i musicie usiąść za kierownicą na przykład helikoptera. I w tym oto momencie, zobaczcie, zobaczcie, jak właśnie działa latanie w Fortnite. Tak właśnie to działa, widzowie. To jest pokczam.
To piękny jesteś.
To jest przepiękne, zobaczcie, siedemdziesiąt dziewięć metrów nad ziemią. Wow. Ej, może bym kogoś tak strzelił. Czy ja mogę strzelać? Mogę strzelać, dobra, okej.
Masz poduszki w ogóle?
Tak, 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 mam dwie. Ej, ciekawe, czy jak rzucę poduszkę, czy ona spadnie na ziemię, czy tu się rozłoży. Dobra, spada na ziemię. Ty!
Instant poduszkę rozłożyłem. Ale nie mogę już więcej rozkładać, bo będzie przypał. Dobra, słuchajcie widzowie, jest chyba S, bo chyba będziemy mieć strefę, tak wszystko na to wskazuje, tak mi się wydaje. Ale jeśli nie będziemy mieć strefy, to będzie problem, bo będziemy musieli się do niej jakoś dostać. A nie wiem, czy ja mogę kucnąć? Nie, nie mogę kucnąć totalnie. To, to też jest pokczampowe. Ale chyba, jeżeli da nam strefę... Ojejciu. Czy ja tam dolecę?
Zdążysz, zdążysz, zdążysz.
Czy ja tam dolecę? To jest pytanie. Bo jeżeli nie dolecę, to będzie mały problem. Dobra, jak ja, jak się prezentuje moja pozycja? Okej, jestem niedaleko strefy, więc chyba jestem w stanie, chyba jestem w stanie to przeżyć. Słuchajcie, ogólnie w tym glitchu polega to na tym, że jeżeli strefa jakby was złapie, mm, jeżeli was złapie strefa, to tak jakby będziecie spadać na dół, do tego potrzebna jest nam poduszka. O nie, tu się nie da leczyć, tak czy siak. Okej, według pingu jestem pod strefą i tysiąc metrów nad ziemią.
Dobra, jednego zabiłem.
Widzowie, <laughs> lecimy do strefy.
Prowadzę walkę na śmierć i życie.
Ale że ty padłeś, a ja jestem w powietrzu? Tysiąc metrów nad ziemią?
Tu masz jeszcze łódki, nie chcesz może zejść po mnie?
No ale jak mam zejść teraz, powiedz mi?
Podskocz albo shifta użyj.
O, no i właśnie popsułeś mi glitch. Gościu, <laughs> zobacz co się dzieje. Nie, nie, nic nie mogę zrobić. Nie mogę kucnąć, nie mogę użyć shifta, nie mogę niczego zrobić. Jest totalnie giga broken. Ale jestem w strefie, tak na to wygląda.
Chłop mnie przeszukuje, chłop mnie przeszukuje.
<laughs> Nie, serio?
Przyszła tobie informacja.
No nie. A czy ja mogę do niego strzelić? Ja chcę strzelić do niego. Nie no, jestem za daleko, przecież to kuli nawet nie rejestruje. <laughs> Widzowie! Zobaczcie, gdzie jesteśmy. Czy ja jestem już w strefie? Tak, już jestem w strefie, więc jestem bezpieczny. Bo teraz to ja się już prawie nie poruszam, nie? <laughs> To jest najgorsze na świecie.
Fajna nowa strefa. Podsumowując ten update, czy tam event, o.
Tak, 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 dobrze, że dali nową strefkę, dobrze, oj tak, tak. Ale ja nie mam poduszek, stary. <laughs> To jest najgorsze, nie? Dobra, gdzie ja jestem?
Jak ty powiedziałeś, że masz poduszki.
No ale kazałeś mi podskoczyć i wyrzuciłem! Ostatnią.
Aha, no to nie spamujesz, a teraz.
No nie, ale stary, tu tak jakby jesteś w skoku cały czas. Ja raz nacisnąłem spację i to wyrzuciło mi od razu poduchę.
Nie, no chłopcu strollował grę.
<laughs>
W ogóle z tej strefy taka kopuła się robi śmieszna, zobacz.
No tak, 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 stary, a widzisz to w ogóle z mojego powa teraz widzisz?
Tak, tak, tak. Jesteś w środku strefy.
Ty zobacz, jestem w strefie! Pięknie, pięknie jestem.
Jeszcze nawet jak będziesz zlatywał, to możesz wskoczyć do wody.
No, tylko że wiesz, ja na przykład, o, jak pingnę pod siebie, nie, to jestem, jakby widzisz, w tym miejscu, o. Nie jestem nad wodą tak jakby, tylko jestem w tym miejscu.
No tak, ale jak będziesz spadał, będziesz miał powoli dobrego fowa.
Ja się kieruję generalnie na... Dobra, tutaj cały czas się powalają, powalają się ziomki cały czas.
A my jesteśmy w środku strefy. Ile jesteśmy dokładnie metrów nad ziemią? tysiąc dziewięćdziesiąt. Myślę, że żaden strzał nie jest w stanie do nas dolecieć. Nie wiem, czy z Heavy Sniper jest w stanie tysiąc metrów zrobić kilka ktoś. Chyba nie.
No nie wiem, to Mythbusters trzeba byłoby zawołać do gierki.
Mhm. Co jest grane, widzowie?
Ty, ale byczki, ty jesteś coraz wyżej.
No, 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 bo ja widzę na metrażu, nie? Bo jestem kilka metrów wyżej. O, teraz opa... O, jestem w strefie, ty! Muszę w tą stronę iść. Oj, tak, tak, byczku. <laughs> Chyba jestem w strefce jak szef.
Easy win chyba siedzi.
<laughs> W tą jakby stronę. O, jak bokiem lecę, stary, to lecę dużo szybciej, nie? Niż przodem.
A u mnie to ty w miejscu stoisz, wiesz, od dwudziestu minut mniej więcej.
<laughs> Jak to w miejscu?
No naprawdę, w miejscu stoisz.
A ty nie widzisz moich pingów, czy widzisz?
Pingi widzę, ale u mnie stoisz w miejscu jako postać.
No to patrz, ja jestem jakby... O, teraz zaraz będę na środku strefy centralnie, nie?
Jakby wiem, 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 ale u mnie stoisz. Zresztą zobacz na nagranie, jak to wygląda.
Dobra, zaraz będę... Jestem na wodzie, stoję w miejscu, wywalone mam.
Ty jesteś władcą tej gry i tyle.
<laughs> Gościu Bóg! Ej, zobaczcie, jak to epic wygląda w ogóle wszystko naokoło. No.
Nie, bo tam było taki easter egg znalazłem.
Słońce, gościu, wow! No, że co, że taka wystająca góra, to już mówiłem o niej właśnie, o tu.
A, no, no, no.
Tak, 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 jest coś takiego, no.
Zobacz, jak ten drop śmiesznie wygląda i przycelujesz, to widzisz drop, jak spada.
<laughs> No nie mogę, nie mogę przycelować, nie mogę przycelować. Jestem w środku kolejnej strefy. Przepiękne.
Dobra, mamy challenge. Jak to wygrasz, masz karnet bojowy dla widzów w następnym sezonie.
Czy, czy oni wyjdą? Czy nie wyjdą? Jak myślicie, widzowie, to jest pytanie. Dobra, ja się nie poruszam na pewno, tak? Nie, dobra, jestem w środku strefy. No come on! Ja już stary ledwo co widzę, ty widzisz to z mojego powa?
Tak, tak, tak. Cały czas się oddala. Ej, strefa kolejna.
Patrz, jestem!
Jesteś.
Na kanciku, ale jestem. Jakbym się ruszył troszeczkę jakby w stronę do przodu troszeczkę jakbym się ruszył.
Co jest?
Czekaj.
O!
O, jestem!
Musisz iść do, dalej.
Tak, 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 muszę iść w lewo, w lewo. Czy w którą stronę? Nie wiem, w którą idę.
Nie wiem.
W drugą. W drugą muszę iść. Dobra. Trochę do przodu i w drugą. No nie, lecę!
Nie. Padasz.
Nie, widzowie, nie wiem, gdzie jestem! O, jestem...
Musisz na mapę, na mapę teraz.
Jestem, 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 jestem. Czy ja spadnę do wody? Uda to się, czy nie? Może wyjdą w trakcie, jak lecę. Halo! On strzela do mnie, ta, ta, ta!
Oni strzelają.
Nie no, nie ma szans! Widzowie! Widzowie!
Dawaj do R P G.
Nie, nie, nie! Widzowie!
Co jest?
Widzowie, ratunku! Pomocy! <laughs> Nie!
Ale widzowie, to jest niesamowite! To jest niesamowite! Rale, Ralabek, Ralabek nas zabił jedenaście fragów, miał tutaj skara, mieli tutaj wszystko. No i co? Nie udało się wygrać glitchem, ale nie chcemy tego robić, bo glitche, pamiętajcie, nie są takie fajne, jak się wydaje, ale potrolować czasami można. No i dobra, dzięki wam bardzo za oglądanie, widzowie, trzymajcie się, do zobaczenia, na razie, siema!
Siema!
Dobra, i jeszcze tak po wszystkim, już po montażu tego materiału, oczywiście jest godzina trzecia w nocy, bo rogalik nie może sobie wcześniej zmontować, ale wpadajcie na moje sociale Instagrama, TikToka, Facebooka, no i oczywiście... No i oczywiście na Discorda, bo tam pojawia się mnóstwo rzeczy, których nie pojawia się na kanale, a jeżeli lubicie mnie śledzić i chcielibyście śledzić moją osobę troszeczkę bardziej niż normalnie, no to polecam was po prostu na tą, na te social media wejść, no bo tam jak najbardziej pokazują się różne tego typu inne materiały, które możecie śledzić, związane ze mną oczywiście. No i co? No i to tyle. Żegnam się z wami na dzisiaj, trzymajcie się i do zobaczenia. Na razie, do później.